Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś mam dla Was Volkswagena Tiguana z dwa tysiące dziewiątego roku z benzynowym silnikiem jeden cztery T S I sto pięćdziesiąt koni mechanicznych z napędem na cztery koła four motion. Felgi aluminiowe, no, chyba siedemnastki, no siedemnastki. Chromy, plastiki, no Tiguan, czekajcie, się cofnę, tylko nie, tu w krzoki wejdę, taki on duży to. A, mokre wszystko. Dobra, oglądamy sobie Tiguana, bo o to chodzi. Ma hak. Jest ściągnięta ta kulka, ale jest instalacja, więc jak ktoś coś potrzebuje sobie podpiąć, to może. Biały, fajny, pełen serwis Volkswagena jest. O, więc można to sobie w każdym momencie i wszędzie gdzieś tam sprawdzić. Jeżeli ma się kogoś z grupy V W, no. Polska to mały kraj, ludzie się znają. Dobra, do rzeczy. Tego się otwiera tutaj. Bagażnik. No, jest bagażnik. Drugi rząd siedzeń. Proszę bardzo, moi mili. I tak. Są elektryczne szyby. Są trzy kanapy. One tutaj mają, o widzicie? Mają prowadnicę, więc je można przód tył sobie przesuwać. Są nawiewy w drugim rzędzie, jest gniazdko dwanaście woltów. Tutaj są wyciągane stoliczki. No. Jezu, znowu padać zaczyna, co za tydzień. Ale dobra, chowam się, chowam się, to jest najważniejsze. Okej. sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące kilometrów na ten moment pojazd pokonał. Elektryczne szyby z przodu. A, w ogóle ma lampy ksenonowe, o tym nie mówiłem. Dobra, klucze są dwa. Palimy furmanę. No co za tydzień. Ciągle pada, dobra. Tutaj wszystko się nam poza radiem, które muszę ściszyć, pokazało. I teraz tak, jest Bluetooth, które się zaraz włączy. Tu jest taki mikrofon, więc jak ktoś też śpiewa na karaoke, to sobie może śpiewać, będzie się lepiej czuł, ale to jest do Bluetooth. Jest wyświetlacz, jest klimatyzacja automatyczna, e, dwustrefowa. No, Tiguan. Taki wzór tapicerki. Tu sobie wyciągnąłem serwisówkę, żebym nie był gołosłowny. Słuchajcie, ostatni raz już Wam pokazuję. Ostatni raz go widziano w Volkswagenie dwudziestego ósmego lutego zeszłego roku. Miał wtedy sto sześćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów. Auto serwisowane, wszystkie wpisy, wszystko jest, dodatkowo te wyciągi. Dobrze wiedzieć, co się gdzieś tam robiło w aucie. Lubię. O, sześć biegów do przodu, jeden do tyłu. Jest four motion, four motion, oh yeah.
A ja mam wyjść i silnik wam pokazać. No dobra. Jeszcze kierownica, posiedzę, może się, może przestanie padać. <laughs> Pożyjemy, zobaczymy. No nic, idę. Idę. Nie chcę, ale idę. Nie chcę, ale idę. Maskę podniosłem. Dzyndzel w górę. Uj, jaka ona wielka. Zobaczcie. Nikt tutaj nie mył, nie sprzątał, nie czyścił, nie kombinował. Mówił, że są ksenony. Są ksenony. Nawet nie ściemnia. No, trzymajcie się. Hej.